Nie, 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 nie był w stanie przeniknąć jeszcze tej głębi tego wydarzenia. W każdym razie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku ma miejsce słynne posiedzenie Towarzystwa Linneuszowego i tam Hooker wraz z Lyellem odczytują esej Alfreda Wallace'a, którego współautorem został Charles Darwin, prawda, o tendencjach gatunków do formowania odmian, prawda, i tak dalej, który został później opublikowany w czasopiśmie tegoż towarzystwa. Ciężko naprawdę jednoznacznie ocenić, czy Darwin się wciął jako, y, przypiął to po prostu to odkrycie, czy, czy faktycznie był równo, y, jest równoprawnym y, autorem tej koncepcji. Faktem jest, że ten artykuł, ta praca i ten odczyt nie wywołały wielkiego poruszenia. Zostało to odczytane, dyskusji wielkiej nie było. Jak to Lyell z, z Hookerem pisali, być może dlatego, że to była zbyt nowa idea dla nich i nie byli jeszcze na to do końca ci przyrodnicy tam gotowi, ale nawet jak minęło parę miesięcy później, można powiedzieć, że chyba większego głupstwa pan Thomas Bell, ówczesny prezes Towarzystwa Linneuszowego, nie palnął, bo stwierdził, że ostatni rok nie przyniósł żadnych uderzających odkryć z gatunku tych, które natychmiast rewolucjonizują tę gałąź nauki, z jakiej się wywodzą. No, le-, lepiej, lepiej sobie nie mógł palnąć, brzydko mówiąc. Ale też z drugiej strony pokazuje to, że esej Wallace'a, do którego tak naprawdę Darwin został dopisany jako autor, musiał też mieć duże luki. Był skrytykowany jako bardzo mocno teoretyczna praca, hipotetyczna, bez wystarczającego korpusu twardych danych. Ten korpus danych pojawił się dopiero wtedy, kiedy Darwin opublikował o powstawaniu gatunków. W tym momencie ta książka to było już jednak dwadzieścia lat pracy badań i niezależnie od tego, czy autorem idei doboru naturalnego, czy nie, był Darwin, czy tylko ją sobie pożyczył od Wallace'a, to jednak ta książka zawierała tak bogaty korpus dowodów, że dopiero one w połączeniu z tą teorią pozwoliły przekonać świat i zrewolucjonizowały, były tym, tym odkryciem, który z miejsca zrewolucjonizował swoją dziedzinę. Przewrócił ją do góry nogami i przewrócił też cały światopogląd. Dzisiaj możemy się zastanawiać, czy ta koncepcja e, powinna być właśnie wallace'izmem czy darwinizmem. Jeżeli przyznamy rację, że Wallace był pierwszy, a Darwin sobie coś od niego pożyczył, e, to tak naprawdę dopiero powstawaniu gatunków stworzyło biologię ewolucyjną. I wcześniejszy esej był za słaby do tego. Tam czegoś brakowało. Natomiast to coś było już zawarte w książce o powstawaniu gatunków.
To Darwin potem rozwinął w sposób znaczący tą teorię, dorzucając do niej dowód naturalny, dorzucając do niej elementy etologii, psychologii, różnego rodzaju inne rzeczy. Sam Wallace pisze o swoich relacjach z Darwinem w sposób tak nieczytelny, że nie da się do końca dociec, co on w końcu, kiedy wysłał swój list, bo tego też nie do końca wiadomo, czy na początku marca esej napisał, czy, czy napisał go troszeczkę później. Tego, tego nie wiemy. Niektórzy mówią, piszą, że po prostu Wallace winny jest takiego niedbałego pisarstwa swojego wspominkowego. Sam Wallace już później, kiedy pisał biografię swoją, nie do końca miał, nie, nie do końca wszystko dobrze pamiętał. Bo raz pisał, że wysłał do Darwina dwa listy, innym razem, że cztery. Innym razem, że trzy. Do końca sam nie był w stanie się doliczyć tego, kiedy wysyłał, ile wysyłał i co w tych listach wszystkich było. Więc bo i po stronie Wallace'a nie cała korespondencja od Darwina się zachowała. Więc tutaj nie jest tak, że tylko Darwin coś podrzuca. W każdym razie, żeby yy, tak zakończyć, to myślę, że głównym zainteresowanym w kwestii darwinizm czy wallace'izm powinien być Wallace, który wiele lat, trzydzieści lat po opublikowaniu Powstawania gatunków, opublikował książkę poświęconą ewolucji zatytułowaną Darwinizm. Więc chyba wielkich pretensji do Darwina nie miał, a raczej, a raczej był w stanie się z nim, powiedzmy, dogadać i na pewno uznać pierwszeństwo czy wyższość w, w tworzeniu tej idei przez, przez Karla Darwina. I to na tyle krótkiego wstępu. Jakieś pytanie?
Znaczy, to nie, nie jest pytanie, tylko ja, ja chciałem obu pogodzić. Jest taka, yy, z architektury takie, mam takie skojarzenie. Jest łuk i w łuku yy, dochodzi zwornik. I, i, no i tak, i, no i czy, czy, czy cały łuk jest ważny, czy zwornik?
Który kamień jest ważniejszy, tak?
To jest taka rzecz, yy, jajko czy kura, no to nie do rozwiązania.
Znaczy nauka nigdy nie toczy się w próżni i faktem jest, że na przykład do powstawania gatunków nie znajdziemy przypisów klasycznych dla prac naukowych, ale też osiemnasty dziewiętnasty wiek to nie był czas, kiedy się w ten sposób cytowało. Często się wspominało w podziękowaniach, że a czytałem a pana Wallace'a, Blytha i kogoś tam jeszcze, prawda, ale nie ma, nie ma wtedy takich twardych jeszcze zasad cytowalności i cytowania, jak, z jakim mamy do czynienia dzisiaj. Aczkolwiek wielokrotnie Darwinowi się zarzuca, nawet tutaj w, w tym tomie jest artykuł profesora Jankowskiego, yy, dotyczący, w którym jest pewien przegląd, właśnie zatytułowany Spisek Darwina, tak, jest przegląd różnego rodzaju zarzutów stawianych Darwinowi po, dotyczących tego, co komu, jaki pomysł kiedy komu podebrał.
Być może. Tego dzisiaj nie jesteśmy, na to, na to pytanie dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Autor, jeszcze dodam na marginesie, autor książki y, atakującej Darwina, y, Charles Davis, y, stawia bardzo twardo swoje y, konkluzje. Natomiast inny z autorów, który również powiedzmy skłania się ku tezie, że Darwin coś tam gdzieś nie do końca fair zagrał, y, kończy na przykład swoje esej krótko. Dzisiaj tego najprawdopodobniej się już nie dowiemy. Zostaje nam tylko porównywanie struktury tekstu i jakieś domysły, ale nie wiemy, którędy płynął ten list, kiedy był wysłany, kiedy był napisany i tak dalej. Więc tutaj to są, to są rzeczy, które, na które jest trudno dzisiaj z perspektywy czasu odpowiedzieć. Pan profesor.
Czy Darwin, Darwin nie miał problemów sam ze sobą, ponieważ w Cambridge kończył jako duchowny, prawda, tą edukację. Musiała w nim być jakaś poważna sprzeczność z racji tego, że widział świat wyuczony inaczej, a mu się objawił inaczej. No, wiem, że po ogłoszeniu tej teorii, jeżeli dobrze pamiętam, dochodziło do jakichś samobójstw ludzi, którzy zostali oświeceni jego teorią, dowiadując się o tym, że mają wspólnego przodka, powiedzmy, z małpą, tak? <laughs>
Ja już, no, przepraszam, już się dzisiaj śmiałem właśnie z, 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 z naszym dziekanem. Mówię, że nie, nie, nie jestem w stanie pojąć tego, jak oni nie byli w stanie zaakceptować teorii pochodzenia człowieka od małpy tak zwanej, jeżeli wtedy wszyscy chodzili z takimi bokobrodami i sami wyglądali jak tylko w jednym stopniu małpiszone. Ale to jest dla mnie takie <laughs> dzisiaj, ale tak na poważnie. Faktycznie Darwin kończył studi- zakończył studia i ten tytuł naukowy, stopień jak, jakiś, prawda, ten licencjusz dzisiejszy, bakałarz wtedy, to był z teologii, prawda, miał być wikariuszem, miał być jakimś duchownym w kościółku. Wsiadł jako kreacjonista, na, na Beagle'a wsiadł jako kreacjonista. Wierzył w młodą ziemię, w zegarek Pileja, teologię naturalną, był zafascynowany, to było wow, to wszystko było tak jasne i logiczne. Potem stopniowo zaczął od tego odchodzić. Tutaj też on nigdy nie napisał w sposób jednoznaczny, nie, nie określił siebie jako ateista. Natomiast jako agnostyk raczej tak. Pewnie był ateistą, tylko że nie, nie był wtedy, w tamtych czasach jeszcze taki coming out to nie była tak bardzo prosta rzecz. To był jednak z jednej strony bardzo konserwatywna postać. Jego żona była wręcz dewotką. Już tutaj ona niemalże spaliła ten manuskrypt w pewnym momencie, uznając, że to jest w ogóle skandal takie coś pisać i bluźnierstwo. A jednocześnie Darwin, jeżeli mówimy już o odchodzeniu jego od religii jakiejś, e, trzeba pamiętać też, że jego ukochana córka, no, dziecko, które naj, najbardziej kochał, zmarło w, w, po długiej, ciężkiej chorobie. On nie był w stanie, powiedzmy, w takim tym prostym myśleniu zrozumieć i wybaczyć, że jak to Bóg, który ma być dobry, zabiera tak niewinną i wspaniałą osobę, prawda? W pewnym momencie wyszedł z kościoła, nigdy więcej się tam nie pojawił, ostentacyjnie ignorował kościół anglikański. Pochowany został w katedrze, tak nawiasem mówiąc, <laughs> obok Newtona, ale yy, no, tu, Na pewno miał z tego, to, to nie jest, to nie była decyzja, którą, idea, która łatwo się, powiedzmy, z którą łatwo się pogodzić. Zresztą on pisał w swoich pamiętnikach, prawda, że cóż, czuję się jak kapelan diabła, prawda? Dzisiaj to Dawkins jako tytuł swojej książki wykorzystuje, zresztą często jest to, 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 to podawany taki, taki przykład. No, miał, on sobie zdawał doskonale sprawę z, z implikacji światopoglądowych tego, co robi. Zresztą yy, zdawali sobie też z tego doskonale sprawę jego przyjaciele, Tom, Tomasz Huxley, Bulldog Darwina, prawda? W pierwszej rozmowie, kiedy przeczytał, to stwierdził: panie Darwin, pan zabiłeś Boga. Koniec, to, to, to było tyle, co miał Darwin na ten temat do powiedzenia, prawda? To były, yy, to były takie...
Właśnie, czy on w związku z tym nie zwlekał z rewelacjami w pewnym sensie, bo nawet dzisiaj przyznanie się w środowisku w Polsce do ateizmu jest poniekąd grzechem. <laughs>
Grzechem to jest założenia.
Czasem tak, czasem nie, ale y, właśnie są, są, są hipotezy dotyczące tego, że Darwin większość, w większości swoich, w większości swoich, większość swoich odkryć publikował natychmiast po tym, jak na to wpadł.
A to było sto lat temu.
Jemu coś przychodziło do głowy, miał to jakoś uargumentowane, była publikacja z tego, prawda? Czasami przedwczesna i z niektórych rzeczy chciał się wycofać, jak tam z, z roli lodowców w kształtowaniu geologii Szkocji czy coś takiego. Inne okazywały się trafione, ale nigdy nie zwlekał z publikacją. W tym jednym wypadku zwlekał i właśnie też wywlekają niektórzy jako argument mówiący o tym, że nie miał po prostu idei zbiornikowej, nie miał idei doboru naturalnego, miał mnóstwo faktów, ale nie potrafił ich w jakiś sposób udowodnić tą, tą koncepcją. Ale być może uznał, że cały czas ani on nie jest psychicznie gotowy do tego, mógł się bać, mógł, mógł, mógł się tego dopracować, przecież to było kilkadziesiąt notatników zapisanych różnego rodzaju rozważań, to był ogromny materiał dowodowy. W międzyczasie też praca nad wąsonogami słynne, prawda, i pytania jego synów, a czy twój tata też bada wąsy, wąsonogi? Prawda? Darwin całymi dniami siedział i oglądał wąsonogi. Więc to tak, takie rzeczy też były. No, ciężko, ciężko tutaj jednoznacznie powiedzieć, jakie były jego motywy. Być może chciał być w tym momencie perfekcjonistą. Pracował, pracował, pracował. Faktem jest, że kilka lat jeszcze przed pojawieniem się na scenie Wallace'a, w tej walce o, o powstawanie gatunków, prawda, już Hooker zwracał mu uwagę i pisał, żeby opublikował chociaż wyciąg ze swoich prac, żeby zachować pierwszeństwo w tej teorii. I nie są to rzeczy, które są yy, w jakiś sposób powymyślane czy, czy spreparowane. Bo Darwinowi się też zarzuca, że jeżeli dostał tego drugiego yy, na, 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 na początku czerwca list od Wallace'a, to on po kilku dniach wysłał fragment opisujący dobór naturalny właśnie w liście do Hookera. I dopiero powoływał się na list do Hookera tam z piątego czy szóstego czerwca w liście z osiemnastego czerwca do Lyella, co by mogło świadczyć, że on bardzo skrupulatnie przygotował swoją intrygę. Może tak było, a może nie. To, te, tego dzisiaj nie jesteśmy w stanie Jednoznacznie stwierdzić, ale takie, takie dyskusje są i to są w poważnych czasopismach publikowane. Właśnie to jest ostatnia seria Biological Journal of the Linnean Society. Właśnie tam były na ten temat artykuły, <laughs> na którym się głównie oparto. Tu jeszcze gdzieś chyba było pytanie. A tak, przepraszam. Nie, to mi się zdarza, przepraszam. Dobrze.
Znaczy nie, ja, jak chodzi mi, to jest taka ciekawostka tylko, czy w tamtych czasach, jeżeli się orientujesz, bo teraz ten inteligentny projekt, czy tam, czy to jest odgrzebana taka ta idea kontra, czy w tamtych czasach już było coś takiego właśnie?
Tak. Dzisiaj się mówi, że yy, moim zdaniem inteligentny projekt to jest nic innego jak, jak koncepcja Pileya.
Czy to jest świeży taki patent?
Tylko że wpakowane w tym momencie Peale'ej mówił o tym, patrzcie, jak jesteśmy znakomicie dostosowani. Mamy oczy, nos, ręce, kości.
Czyli odgrzebane.
I to jest, to jest, ale to dzisiaj jest dla nas niezwykle intuicyjne do pokazania, jak to ewoluowało, jak się zmieniała, jak się zmieniały kończyny, jak się zmieniał szkielet, cokolwiek innego. My to doskonale wiemy. Natomiast dużo trudniejsze do ogarnięcia i dużo bardziej abstrakcyjne w myśleniu, wymagające więcej specjalistycznej wiedzy, która może nie trudniejszej, tylko na co dzień nie, nie mamy z nią do czynienia, bo każdy z nas wie, jak wygląda ręka, ale mało kto wie, jak wygląda białko, prawda? I co to jest to białko w tym momencie? To jeżeli przeniesiemy ten projekt z całego organizmu do wnętrza komórki, to on się staje tak tajemniczy, tam można tak mieszać, zwłaszcza osobie, która o tym nie ma pojęcia, że jest to dalej działa. No. To jest inteligentny projekt, jest moim zdaniem, nie tylko moim, to jest argument Pileya, tylko wepchnięty do wnętrza komórki w tej chwili. Czyli to jest, to jest ten, ten sam zegarek.
Odgrzebane stare, stara teoria.
Ten zegarek poszedł do komórki i to, to jest tyle. A jeszcze Państwu tak w ramach... Yy, o, tam pytanie, to tylko w ramach takiej krótkiej ciekawostki na temat tej sali wykładowej i patrona, czyli Benedykta Dybowskiego. Prawdopodobnie Benedykt Dybowski był pierwszym wykładowcą spoza Anglii, który nauczał na swoich regularnych uniwersyteckich wykładach o teorii ewolucji, ponieważ w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku już o ewolucji, o książce Darwina w swoich wykładach z zoologii mówił. Także nasz patron tutaj, można powiedzieć, był pierwszym zagranicznym darwinistą. Tak, tak w ramach, tu jest pytanie, a potem tam doktora Maślaka.
Albo ja tylko ad vocem jedno zdanie, że jak już wspominasz o sali, no to w tej sali siedział no największy moim zdaniem lub jeden z największych dwudziestowiecznych ewolucjonistów, mianowicie Ernst Mayr, który on tutaj studiował dawno temu, co prawda na początku dwudziestego wieku, ale, ale tutaj, to tylko tak ad vocem o sali.
Tak, jest absolwentem naszego uniwersytetu. Ale
Ja mam takie pytanie, bo pan stwierdził, że Darwin nigdy, znaczy może nie tak dosłownie, ale że nie określił się jako ateista. A z tego co pamiętam, albo pod koniec książki o pochodzeniu gatunków, albo w którymś z swoich listów Wspominał, może nie tak dosłownie stuprocentowo, ale coś o swoim ateiście, o ateizmie, o e, swojej teorii, że podkreślając bezcelowość, e, zaprzeczając celowości, no to można też powiedzieć, że, że, że jak na swoje czasy, no to była to jakaś deklaracja ateistyczna.
Mhm. Tak. On, on, on najprawdopodobniej był ateistą. Zresztą są wielokrotnie dostępne wybory niektórych jego takich, nie, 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 nie tyle sprzeczne, co wybory wypisów z Darwina, które niosą ładunek teologiczny, prawda, gdzie on, gdzie da się wyczuć krytyczny, krytyczną relację w stosunku do, do relacji biblijnych, prawda, czy, czy, czy do kwestii religijnych. Natomiast nie ma w nim, tak jak Huxley się na przykład jako agnostyk określił, u Darwina nie było tak jednoznacznego stwierdzenia, nie było takiego oficjalnego coming outu. W powstawaniu gatunków na temat akurat religii jest, tam zajmuje stanowisko, można powiedzieć dzisiaj akomodacjonistyczne, bo on gdzie indziej pisał, że on nie uważa, żeby jego poglądy miały na przykład obrażać, czy w jakikolwiek sposób naruszać czyjeś odczucia religijne. I to też jest w jego pismach tych oficjalnych, publikowanych stawiane. Natomiast w korespondencji rzeczywiście wielokrotnie był bardzo krytyczny, i, ale to były wymiany między bliskimi przyjaciółmi, między na przykład Huxleyem, Hookerem, takimi rzeczami. Natomiast tak, żeby jasno chyba powiedział, nie kojarzę, nie, nie, nie przypominam sobie, żeby było takiego twardo, że ja Darwin nie wierzę w Boga, prawda, i koniec, kropka.
Słowa ateizmu może nie.
Ale jeszcze tutaj trzeba zwrócić uwagę na jedną istotną kwestię. On krytyk, po pierwsze krytykował potoczną historię biblijną starotestamentową, później zwracał uwagę, że dlaczego akurat mamy uznawać za prawdziwość chrześcijańskie mity, a czemu nie yy, bodajże, bodajże hinduistyczne. I pokazać, czemu, czemu akurat te, więc, więc w pewnym sensie podważając oba, e, ale samo odrzucenie religii jeszcze dla, nie oznaczało automatycznie, bo musimy pamiętać o nastawieniu takim troszeczkę filozoficznym tutaj.
Tam deizm mógł wchodzić w grę.
Może... Słucham?
Deizm.
Deizm, no właśnie, mógł być po prostu, nie zaprzeczał temu, że może być jakiś byt, który nie ingeruje, który nic i tak dalej, i tak dalej. Więc znaczy, mimo tego, że ja się zgadzam jak najbardziej, że on był agnostykiem i sam mówił, że jest agnostykiem i odrzucał religijne aspekty wszelkie, ale takiego mocnego powiedzenia odnośnie tego, co my teraz rozumiemy, rozumiemy często jako, jako ateizm, brak Boga, się u niego nie pojawiło. To, to, to tutaj był, mi się wydaje, że tutaj, tu, tu jego naukowiec z niego wychodził po prostu.
Jeszcze a propos, a propos tego e, e, określenia się jako, znaczy wystąpienia antyreligijnego w, o powstawaniu gatunków, tamtego nie było. On się wręcz w szóstym wydaniu kończy słowami, które wtedy najpopularniejszym, że w czasach, gdy Stwórca, na, gdy świat podlegał swoim odwiecznym prawom e, ciążenia i dokonywał swych obrotów, w tym samym czasie Stwórca natchnął jedną lub kilka form tylko, prawda, z których rozwinął się i wciąż jeszcze rozwija nieskończony szereg form najpiękniejszych i najbardziej godnych podziwu. Więc tam był wetknięty, chociaż jego biografowie twierdzą, że on tam wetknął tego Stwórcę tylko po to, żeby mu żona dała święty spokój.
To jest ważne.
To tak, to...
To był argument.
Znaczy, mi się, tak, znaczy też to, to nie, nie będzie w żaden sposób udowodnione, ale też mi się wydaje, że biorąc pod uwagę Darwina jako naukowca, jego szacunek do własnej pracy oraz to, że biorąc pod uwagę duch czasu, czyli te, ten, ten, te myślenie zegarkowe, nazwijmy, czyli wszystkie gatunki są dane i takie były. Dla nas to jest teraz takie łatwe przyjęcie, a mi się zdaje, że dla niego to było tak, jak, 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 pier, jak pierwszym twórcom fizyki kwantowej. Po prostu taki skok jakościowy, że on sam miał problem z przyjęciem tego, a później się zastanawiał jako naukowiec, jak to w ogóle przekazać ludziom. Co z tego, że no to tak jak tu właśnie było powiedziane, jego, jego koledzy, znajomi to, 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 to akceptowali. Sami wiemy, jak na przykład rozmawiamy z kimś z, o podobnych poglądach, jak łatwo nam się rozmawia. Zresztą wczoraj taką rozmowę miałem z kolegą, gdzie on mówi, powiedział kilka zdań i my się non-stop zgadzamy. On mówi tak, tylko że ja na przykład rozmawiam z kimś o innych poglądach właśnie kreacjonistycznych, ja mówię dwa, trzy zdania i wychodzi z tego kłótnia na cztery godziny. I on mówi, i ja nie dochodzę do tego piątego zdania, które przy, przy to, z, z tobą właśnie teraz poruszyłem. Właśnie dlatego też mi się wydaje, że po prostu Darwin te dwadzieścia lat szukał niezbitych argumentów, które nokautują.
Zresztą w kolejnym z na przykład dodał w swojej książce cały rozdział na odparcie zarzutów, prawda, na odparcie yy, krytyki. Natomiast yy, faktem jest, że nam się to wszystko wydaje takie, to co pan wspomniał, oczywiste, prawda, że zwierzęta mają nadprodukcję potomstwa, że, że wszystkie osobniki są różne i tak dalej, że, że działa dobór naturalny, że coś takiego istnieje, że to są rzeczy oczywiste. Dzisiaj nawet kreacjoniści zgadzają się, że istnieje dobór naturalny. Oni nie, oni nie uwierzą w makroewolucję, ale jak im się powie, że oni odrzucają mikroewolucję, czyli dobór naturalny, tak jak oni to rozumieją, to są święcie obrażeni i wyzywają od ignorantów w tym momencie. To, to jest <laughs> to taka mała paranoja tutaj wychodzi, ale, ale tak jest. Natomiast yy, przecież osoba, która, Huxley, prawda, wybitny anatom tamtego czasu, przyjaciel Darwina, ten jego bulldog cały, po przeczytaniu o powstawaniu gatunków miał do powiedzenia jedno. Jakże głupi byliśmy, że sami na to nie wpadliśmy. Bo to są rzeczy oczywiste, ale dopiero po tym, jak się je przeczyta. A samemu wpaść na czasami na najbardziej oczywiste rzeczy to najtrudniej.
Jak tam Lamarck wyglądał w relacji z Darwinem?
Darwin przyjmował dziedziczenie cech nabytych. On tego nie odrzucił w sposób jednoznaczny, w sposób stanowczy, aczkolwiek przydawał, nadawał temu stosunkowo nieduże znaczenie, zwłaszcza w początkowym swoim okresie. Natomiast jeżeli chodzi o samą różnicę między teoriami, czy...
No bo on poprzedzał, wiadomo.
No, Lamarck i Erasmus Darwin poprzedzali Karola Darwina, prawda, z, z tymi koncepcjami. Natomiast e, Jeżeli chodzi o taki element nowości w koncepcji, w myśleniu Darwina, już pomijając cały mechanizm, prawda, gdzie Lamarck mówił o tym, że silniej, że ktoś powiedzmy, nie wiem, wyciąga szyję żyrafa, prawda, i ta szyja się wydłuża, więc rodzi młode z,
Ponieważ jest stabilny, natura, naturalnie miejscu, nie że
Co pokolenie złuszcza, tak?
z myszy. Tak, wykonano bardzo prosty eksperyment, to znaczy potomstwu myszy obcinano ogony i one cały czas płodziły myszy z ogonami, prawda, więc te ogony nie stawały się krótsze. W ten sposób obalono koncepcję Lamarcka, ale jeżeli chodzi o sam obraz ewolucji lamarckowskiej, czy, tego, czy Erasmusa Darwina, to można powiedzieć, to był trawnik. Były rzucone gdzieś przez Boga, czy, czy w jakiś sposób nasionka i one się rozwijały w ten sposób. Powiedzmy, następowała taka liniowa cały czas ewolucja. Nie było tego, co, co było bardzo ważną ideą rewolucyjną u Darwina, czyli stworzenia czegoś, co my dzisiaj nazywamy po prostu naszym prawem Darwina, drzewem ewolucyjnym, czyli tym, że to się cały czas rozgałęzia, że następują, że linie się rozdzielają, prawda? I że tutaj następuje, tu jest to jedno nasionko, które wykiełkowało i dało szereg różnych linii. My dzisiaj to robimy dychotomicznie, Darwin robił trichotomię i politomię tych wszystkich, także jeszcze rzeczy były tam do końca nie, nie, nie rozeznane, ale tak to, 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 to jest na przykład najważniejsza taka różnica w samym obrazie ewolucji. Nie trawnik, tylko poplątany krzew, drzewo. Prawda? To tak.
No i celowo wszystko, to jeszcze Lamarcka Platon może przepić większą, większą szyję czy coś tam.
No, y, dla Lamarcka... Dla, tak, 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 tak. No to są, to są też koncepcje takie inne, że masz, tu jest szereg różnic, prawda, od mechanizmu, od tego, od, od woli kształcenia, doskonalenia się, prawda, i tak dalej. Darwin pokazuje, że nie ma żadnej woli, po prostu jesteś, spłodzisz więcej dzieci, to, to w tą stronę pójdzie. Tu było pytanie, potem tu.
To znaczy ja właściwie chciałam tylko takie dwie uwagi. Pierwsza, drobiazg, sprawa tych muszli odkrywanych w górach. Mnie to za każdym razem fascynuje, jak bardzo jeszcze w czasach Darwina to było takie nowe dopiero myślenie o tym, co w zasadzie z, z tego odkrycia wynika, bo wcześniej głównie ten argument z potopem funkcjonował, podczas gdy fakt, że, że morskie pozostałości znajdują się w górach w czasach starożytnego Rzymu, był wiedzą powszechnie dostępną i wyciągano z tego dużo bardziej logiczne wnioski. I to też na tyle powszechnie, że na przykład poeta Owidiusz, który nie był bynajmniej biologiem, pisał w Metamorfozach o, o, o tych odkryciach na dowód tego, że wszystko się na Ziemi zmienia i to, co kiedy, dzisiaj jest górami, kiedyś znajdowało się na dnie morza. Tak? Więc jakby ta zdolność wyciągania logicznych wniosków też czasami się potrafiła zatracić.
Przyszło ciemne, średnio, przyszło ciemne średniowiecze i troszeczkę zgubiliśmy tych klasycznych, powiedzmy.
No niemniej, tu jakby zmierzam do, do tej drugiej rzeczy. Nie ma tak naprawdę tak dużego znaczenia Do jakiego stopnia idee Wallace'a wpłynęły na, na Darwina, dlatego że rzeczywiście nikt nie działa w próżni. Wszyscy czerpiemy pomysły od innych i często nawet sobie nie, możemy nie zdawać z tego sprawy, jak wiele czerpiemy wiedzy od innych. I z drugiej strony jest to wręcz siła naszego gatunku, że właśnie potrafimy wymieniać się informacjami w takim stopniu i gromadzić wiedzę w takim stopniu, że poszczególna jednostka nie zaczyna od zera, tylko może budować...
Tak. Znaczy tak, dla idei i koncepcji ewolucji to nie ma znaczenia, kto ją odkrył. Natomiast tu te, teza, o którym tutaj chodzi, to jest po prostu to, że, że mu zakręcił to po prostu, że się...
No, ja rozumiem, kto sobie przypisze, kto sobie przypisze tutaj...
No ale...
Niemniej faktem jest, że Darwin zebrał ten cały materiał dowodowy i wydaje mi się, że to jest kluczowe, dlatego że intuicje, jak pewien proces przebiega, mogło mieć w ogóle dużo więcej osób, ale to nie wystarcza.
Mhm. Tak. On wiedział, oni, on, on i wielu innych wiedzieli, że to się dzieje, nie wiedzieli jeszcze do końca jak. I nawet, ale to, to, to co wspomniałem, że ten esej wspólny, który opublikowali, nie wywołał wrażenia. Dopiero książka, która miała materiał faktograficzny, była Ernst Mayr, już tutaj wspomniany, nazwał to, tą książkę One Long Argument, jeden długi argument. To, i, i to, no, zresztą biografowie Darwina, pisząc o etapie pisania, o powstawaniu na przykład, cytują, tytułują rozdział arcydzieło. A teraz powstaje arcydzieło. To...
Tak, to ja najpierw chciałem tak ogólnie, że e, chciałem spytać, o ile on pchnął do przodu naukę, bo tutaj coś powiedziano o Einsteinie. Na przykład Einstein, z tego co ja wiem, to pchnął naukę bardzo. To znaczy Einstein być może o pięćdziesiąt lat przyspieszył fizykę. Czyli Einstein to było odkrycie takie kolosalne, powiedzmy sobie, teoria względności, bo tam inne to tam mają piwo. Natomiast y, tutaj jest pytanie, o ile, załóżmy, potraktujmy Wallace'a i Darwina razem, bo to będzie takie sprytne.
Tak, okej.
Y, bo Wallace przecież znał pracę Darwina, coś tam miał to od niego dopisać, czyli mimo wszystkich problemów.
To prawda. Może dla ułatwienia o powstawaniu gatunków, sama książka, ile ruszyła.
Chodzi mi o to po prostu, gdyby nie ci dwaj ludzie, załóżmy, oni by nie istnieli, Darwin by no, ten nos miał za, za krzywy, wujek by nie pojechał, czy gdyby nie ci dwaj ludzie, to o ile oni przyspieszyli.
Mhm.
A i jeszcze jedno pytanie, czy Darwin znał zjawiska obserwowane podczas rozwoju embrionalnego, które przypominają, co on nie, on, on jeszcze tego nie miał?
Trochę znał, ale też to dopiero Haeckel, który był jego wielkim entuzjastą, zaczął zwracać uwagę na, na tą powtarzalność. Wtedy trzeba pamiętać, że on pod względem wielu, wielu obszarów biologii no, był wtedy w osiemnastym wieku byliśmy w próżni. D N A odkryto rolę D N A sto lat później.
No,
No nie, to jest, to, to, to w ogóle dla, dla było fascynowanie.
sto lat później.
Homunculus był jeszcze cały czas w plemniku zamknięty jako człowieczek, który tam wykiełkuje. Ale o ile oni pchnęli naukę do przodu, tego się nie da powiedzieć, wyliczyć w latach, że on przyspieszył o dziesięć, piętnaście, sto pięćdziesiąt lat naukę. Nikt nie, nie, nigdzie nie jest powiedziane, że dziesięć lat później ktoś inny by tego nie zrobił, albo że w momencie opublikowania opracowania gatunków ktoś się nie powiesił, bo właśnie został przez niego, przepraszam, wy, wy, wyprzedzony, na przykład i gdyby to zrobił.
Ale
Ale jeżeli chodzi o samo takie odkrycie, czy ono wyprzedziło, nie da się tego powiedzieć yy, o pięćdziesiąt, o sto lat, ale yy, Darwin w tym...
chodzi mi bez tej podróży, to jest ważne.
Słucham?
Bez tej podróży.
A bez... Yy...
Bez podróży tego statku.
No nie, nie, bez podróży raczej nie.
Właśnie o to pytam. Wiadomo, że jak się już ta podróż dokonała i tam był Darwin, to już wiadomo było, że, to, no, że ci dwaj ludzie by coś wymyślą.
Tak.
Ale gdyby Darwin na ten statek nie zaokrętował się, to to jest to pytanie.
Prawdopodobnie do tego by... Yy, myślę, że w tym momencie no, ta idea wisiałaby gdzieś tam w powietrzu, bo nie, to, to na to by ktoś wpadł.
Nie, bez podróży to nie, nie. To co powiedziałeś, to kwintesencja.
To gdzieś tam było w toku powstawania, natomiast
Może by po, pojechał w inną podróż.
może by, no nie wiem, może, a może to było tylko Wallace'a odkrycie. Tu, tutaj, tu, tu się, tutaj się tego nie da o, na to odpowiedzieć.
Skazany na sukces.
Natomiast jeżeli chodzi o tych tytanów, którzy pchnęli naukę, tak jak pan mówi, że Einstein przyspieszył o pięćdziesiąt lat, czy coś takiego, że to taka rewolucja była. Zgadza się. Dzisiejsi historio, historycy, którzy zajmują się historią nauki nowożytnej, stawiają jako tych rewolucjonistów naukowych, którzy po prostu zrobili, przebudowali gmach nauki i zmienili całkowicie naukę światową, nie tylko w swojej dyscyplinie, to wymienia się Kopernika, Darwina i Einsteina. To jest taka, można powiedzieć, do tego można oczywiście dodać Galileusza i kilku innych, ale, ale takie trzy kluczowe postacie, to, to mówi się o nich jednym tchem. To, to, to byli wow. Panie Jacku.
Znaczy nie, no przede wszystkim nie zapominajmy, że w razie czego jak nie wyszłoby z Darwinem, to w razie czego w rękawie był Mendel, który miał co, co prawda takie drobne, ale też wartościowe odkrycie. Więc to, nie, nie, to też, tak, też uznaję, że to wisiało w powietrzu, po prostu ludzie nad tym myśleli.
To by wisiało w powietrzu.
Ja, ja chciałem pomóc koleżance, bo ty powiedziałaś, że, czy chyba ty powiedziałeś o ateizmie, tak?